E, cześć! E, powiem wam jedno. Minus e, mojego mikrofonu jest taki, zresztą widzieliście to pewnie w ostatnim odcinku. Sound jest do bani. Jest strasznie cicho. I nie to, że ja mogę coś poradzić. Ja sobie kupiłem nowy mikrofon. E, nagrałem chyba jeden odcinek z niego i był beznadziejny. Możliwe, że trochę więcej niż jeden. Także jest naprawdę źle. Um, Okej. Druga rzecz, o której chcę mówić. Mam nadzieję, że teraz mówiąc o tym mówię troszeczkę głośniej i mnie lepiej słychać. E, zrobiłem quarry. Jest wszystko pięknie. Jest ona teraz na poziomie niskim. Nie wiem dokładnie na którym. Ale mamy pewnie coś, coś około diamentów. Może nawet zobaczymy za chwilę jakieś diamenty. Um, no jak widzicie, coraz niżej i jesteśmy no, po diamentów. Fajne jest to, że nie mogę za bardzo tego silk touchować. Mm, co jakby nie było, jest problemem. Um, żeby to naprawić, muszę wodę rozwalić. A to akurat jest dosyć y, sporym problemem. Ale jak ja to robię? Lub. I spamujemy. Naprawdę te fuel cany, a raczej... Yy, jak to się nazywa? Cell? Jak to się nazywa? Empty cell. Naprawdę pomagają tutaj. I nie to, że nie będę ich na przykład yy, zużywał, czy coś w tym stylu. Wow. Lol. Yy, użyję ich, żeby zdobyć Nikolite, znaczy, żeby zgrindować Nikolite. Um, tak więc, yy, no, nie ma co więcej pokazywać, także kończę. Pozbędę się wody, mam nadzieję. Aha, Infinite Source. Lol. Okej. Tak jak widzicie, to nie jest zbyt mądre, ani nic z tych rzeczy, ale mam dosyć sporo Nikolite'a i mam nadzieję, że uda mi się y, to zrobić, bo dopóki, dopóki quarry za nisko nie wykopię. Bo tak by the way trochę mnie nie było na, na serwerze. Znaczy byłem, postawiłem quarry i więcej mnie to nie obchodziło, taki sobie free time trochę zrobiłem. I, no i takie są wyniki niestety. Później nie można silk touchować i, i tak dalej. Dobra, miałem kończyć pięć minut temu. Także Z W.
O, i tak... <clears throat> Ups. Tak, by the way, zmieniłem trochę tutaj e, drzwi, wyglądają teraz tak. W ogóle mam drzwi, tak po pierwsze. To wygląda teraz w ten sposób. Taki tutaj pathway. I plus tego jest... Um, to za dobrze mi nie wyszło. Taki, że mogę biegać, bo po schodach się nie da. Tak więc to są obsidian pressure, pressure plates. Trudno tu wejść, ponieważ to jest serwer i tak dalej. Um, tu zmieniłem na blast furnace i tak dalej, bla bla bla. Tutaj mamy też inny setup, już nie ma tego tak, jak tam widzieliście. Pewnie się zastanowicie tak, what the hell? Eee, przeniosłem wszystko tu. To mniej więcej wyrównałem z ziemią, to poszło jeden w dół. Tutaj mam tak ładne, ładnie ustawione maszyny. O, to nie jest moje. Oddam, obiecuję. Maybe. I don't know. I might take it. <laughs> Nie wiem. Okej, nieważne. Um, tak więc, tak to mniej więcej teraz będzie wyglądało, co będę robił. Yy, ups. Yy, jeszcze co do mojej U U Matter. siedem mi się na razie zrobiło, także... A, siedem U U Matter nie jest źle. Zastanawia mnie też, czy robić z U U Matter e, Iridium. siedem Iri-, U U Matter potrzeba do Iridium. Tak więc zastanawiam się. A i właśnie, jeszcze. Hmm. To jest mój setup do... W ogóle tego pokoju praktycznie nie będzie. Ja nie wiem, zrobię jakiś, nie wiem, super portal czy coś. Tutaj nie będzie miał nikt wstępu do tego pokoju, no bo tutaj są kable i quarry, także taki storage praktycznie niepotrzebny. E, no i tutaj mam rzeczy różne. No, jak widzicie, siedem diamentów. Mogło być więcej, ale jest siedem. No trochę wykopała ta quarry, no nie narzekam, nie jest źle. Um, tutaj jest recycler na osiem overclockerów, także naprawdę ogarnia. Bo to pompuje dosyć szybko. Jakby nie było. Aha. No i dużo krapu i tak dalej. Y, to nie jest y, mój finalny setup do quarry. Na pewno będę to zmieniał. Y, jak dokładnie? Jeszcze nie wiem.
Ale to będzie zmieniane, także nie przejmujcie się. To wiem, że wygląda prymitywnie i tak dalej. Ale będę to zmieniał, yy, czym więcej quarry będę dawał, tym więcej ten. A tak by the way, to co otwierałem i co tak się wypompowywało, to jest Ender Chest. Tak Ender Chest wy wygląda w tym modzie. I tutaj jest color coded. Jak mam jakiś dye, na przykład czerwony i bym kliknął na to, to by się zmienił kolor na czerwony. I wtedy tamta skrzynia by nie działała, y, wypełniła się i tak dalej. Także no, tak wygląda mniej więcej mój setup na quarry. Nowy setup na quarry. I tak jak widzicie, gadając, zrobiło się już full. Także to jest jedyny minus, jeżeli przetapiać Nikolite. Bo no, trzeba niestety sporo czasu spędzić koło tego i robić coś z tym. Tak więc troszeczkę mi to zajmie, tak więc zaraz wracam. O, i tak, by the way, minęło kilka sekund i oczywiście zapomniałem o czymś powiedzieć. Tutaj dałem osiem centrifuge'ów. Nie wiem, czy dam hoppery na górze. To jest w sumie moje takie pytanie, które się zastanawiam, czy tak zrobić, czy nie. Bo nie wiem, czy jak dam centrifuge, znaczy hoppera, czy to się... Czy to będzie podawać tutaj rzecz, czy, czy co się... Nie, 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 nie ogarniam. Um, I to tyle? Tyle miałem mówić? Goddammit, znowu zapomniałem. Nie wiem, to wygląda w ten sposób. Tu mam na razie panele słoneczne. Yy, nie wiem, czy wam pokazywałem, ale zrobiłem trochę więcej i ująłem trochę stąd, bo quarry potrzebuje naprawdę dużo paneli słonecznych. I mam silniki na dwanaście M J, a nie na osiem, także naprawdę potrzebuję dużo energii. Nie wiem, chyba mam około dwunastu paneli słonecznych. Prawdopodobnie jak będę miał już dużo iridium i będę miał wszystkie panele słoneczne takiego koloru, będę też takie, nie wiem, dwa lub bądź trzy dawał do quarry, bo, bo mniej miejsca zajmują, co nie? No, także okej, tyle, dzięki. Okej, okej, ale zanim z-, z-, zrobimy quarry, enchantujemy sobie łuk, bo nie mam łuku. Power. Nice. Y, jeszcze jeden łuk zenchantujemy, tak by the way. <laughs> Okej, tak więc kolejny level i moim sposobem powinniśmy dostać Power Flame. Nice. Tak więc mamy dobry łuk nawet. Znaczy, skombinujemy to później. Zresztą zobaczę od razu, ile to wymaga, żeby to, że tak powiem, skombinować. You kidding me? siedemnaście, trzynaście, lol. Mogę już docisnąć. Okej, to zostawimy na później. Mam nadzieję, że mam wszystkie, yy, że tak powiem, składniki do, Czy jetpack mam naładowany? Mam. Okej, tak więc tak to wygląda. U. U, przydałoby się jeszcze wiaderko. Weźmiemy jeszcze wiaderko, już nie będę ciął, bo za dużo cięć. To niezdrowo. Tak mi się wydaje. Mm. O! To są wiaderka. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy, tak więc ja to zrobię i Z W. Okej, jestem... U, u, ups, nie wyszło. Testowałem i miał być taki jakiś niespodzianka czy coś. U, ups, sorry. Lol. Okej, y, tak więc y, ja się tego pozbędę. Tego czegoś. No nie wiem. Zresztą, jaka to niby miała być niespodzianka. Tak sobie myślę, o, nie zadziałało. Hmm, co by tu zrobić? Hmm. I tak nagle, hmm, może tak zrobię. Hmm, ale czekaj, to nie działa. Czekaj, to powinno działać. I nagle, ups. No, trudno. Uuu. Goddammit. Okej, potrzebujemy troszeczkę kobla. Yy, będziemy teraz setupować quarry. Jak ktoś się nie domyślił, że będziemy to robić. Teraz pójdziemy w dwa razy w tą stronę chyba. Wow. A, a to? Hm. A, a to? Tym się może zajmę później. Wiem, że raczej takich rzeczy i takich niespodzianek nie ma, nie powinno być tu. Tak więc... Ym, może zrobię to w ten sposób tutaj. I również tam. Uuu, wow. Get out of here. God damn it. Um, jeżeli to dam tu, to powinno być dobrze, tylko że wysokość chyba siedemdziesiąt. Hm, świetnie. Jak zwykle mi brakuje. Może to być dosyć długi odcinek. Sorry. Co? Jeszcze? Już wiem, dlaczego to się nazywa Feed the Beast. Zawsze trzeba więcej. Um, zobaczymy, czy to jest na siedemdziesiątym poziomie. Ups.
Indeed. Tak więc tutaj mamy siedemdziesiąty poziom, tam mamy siedemdziesiąty poziom. Dajemy landmarka i powinno wszystko być dobrze. Let's check it out. Mm-hmm. Teraz siedemdziesiąt. Widzę, że jeżeli to będzie ocean, powinno być łatwiej troszeczkę niż na przykład tam, bo tam bym się musiał, nie wiem, co robić. Tak więc zaraz zobaczymy. Zaraz pokażę wam, jak ja to robię. Ale najpierw przerwa na jedzenie. Ok. Tak więc mamy trzydzieści dwa. Jesteśmy na trzydzieści dwa. Zaraz zobaczymy dokładnie. trzydzieści dwa x, tak? Dodajemy do trzydziestu dwóch sześćdziesiąt cztery. To będzie yy, dziewięćdziesiąt sześć, o ile się nie mylę. Ja się nie mylę. Tak więc yy, idziemy x dziewięćdziesiąt sześć. Aha, i trzeba właśnie, trzeba uważać, żeby się też ta druga liczba nie zmieniła. trzysta pięćdziesiąt jeden, czyli ile mówiłem? dziewięćdziesiąt sześć. dziewięćdziesiąt sześć. Um, czy to jest jakiś ravine? Nie. dziewięćdziesiąt. Y, za daleko. sześć tu. Mhm. I to powinno być dobrze. I siedemdziesiąt wysokość. Ups, za dużo. I teraz jak to walnę, powinno być, patrzcie, i nie działa. Pięknie. Uwielbiam, jak się tak dzieje. Czyli trzeba dać o jeden mniej. Pamiętajcie zawsze. Jak nie działa, ja się z tym męczyłem. No jest sześćdziesiąt cztery, zawsze dajcie jeden mniej. Padam! Działa. Ups. Także, tak się setupuje mniej więcej quarry. Goddammit. Mniej więcej. Te góry wszystkie pousuwam, ale kiedy indziej. Na razie mi się za bardzo nie chce. Em, o ile dobrze wiem, quarry nie trzeba dawać na przykład centralnie tu na rogu. Tylko wiem, że chyba jak po postawię quarry... Hmm. Powiedzmy tu. U. Trzeba na rogu. Okej, my bad. W sumie użyjmy trochę.
Więcej kobla. Miałem kobla? Nie, nie miałem kobla. To już raczej nie będzie potrzebne. Tak więc quarry musi być na rogu. Hmm. Interesting. Okej, i teraz te pospadały marki. A goddammit. Chociaż one zużywają lapis, a lapis jest dosyć precious. Mhm, weź to teraz znajdź. A nie, mam dwa. Okej, czyli to znalazłem. Teraz jedno tu. Dobra, zrobię to może kiedy indziej. To może nie jest zbyt exciting. Mam jeszcze w sumie jeden w skrzyni, a tylko trzy wystarczą, także bylebym więcej nie tracił. Okej. Teraz jak ustawić silniki? Yy, ja je przeważnie ustawiam w ten sposób. A przynajmniej tym razem je ustawię w ten sposób. Tak i tak. Tu tam, tutaj dam lever. Normalnie mam na dwa levery, ale teraz za bardzo mi się nie chce tego robić. Pyk. Ten cały large circuit tutaj i tutaj. Advanced heat vents. Ok, także to mamy z głowy. Uuu. Tylko jak ja teraz wire ustawię? Hmm. Hmm. Mam pomysł. No nie, ten sand. Ok, wire pójdzie. Mam piętnaście wire'a. Yy, chyba nie wystarczy. Tutaj, tutaj i tutaj, tutaj. Ok, powinno być dobrze. I teraz all the way. Wiem, mam łopatę. Okej. Wątpię. Aha, jeszcze M F I. M F I puścimy tutaj sobie. Niech M F I już zacznie zdobywać energię, chociaż będzie noc. God damn it. Okej, idealnie. Yy, panele słoneczne. Yikes. No. No. Okej, jest noc, to nie jest zbyt bezpieczne. Yy, później, co trzeba zrobić? Mm, rura. Ender chest. I rurę ja daję iron pipe, bo mógłbym to zrobić z- What the hell? To nie działa? O, działa. Żeby to jasne było na górze. I generalnie tyle. Włączamy silniki. Quarry zaczyna działać. Wszystko jest pięknie. I tyle.
Serio, tyle. Nic więcej. Tak więc, yy, no oczywiście jeszcze dołożę te dwa panele słoneczne. Ale prawdopodobnie kiedy indziej. Teraz to sobie będzie działać. Tą górę się w końcu jej pod-, pozbędę. Trzeba będzie dużo T N T. Tak więc dzięki serdecznie za oglądanie. Eee, i do następnego.